Znaczy, dla mnie generalnie ta propozycja jest propozycją, która nie ma, nie ma większego sensu i, i się z nią nie zgadzam. A przy czym to jest moje zdanie, to nie jest zdanie towarzystwa, które reprezentuję, dlatego że zrobiliśmy taką krótką na razie naradę, jeżeli chodzi o zarząd Towarzystwa Chirurgii Onkologicznej pod kątem tej, no, tej ustawy, która ma, czy rozporządzenia, które ma wprowadzać kwestię asysty chirurgicznej. I część z kolegów wyraża opinie, bym powiedział, pozytywne, ale na razie czekamy do przyszłego tygodnia, kiedy zbierze się zarząd towarzystwa, na którym oficjalnie podejmiemy jakieś takie decyzje i, że tak powiem, jednogłośnie opinię towarzystwa. Natomiast moja opinia, niezależnie od towarzystwa, jest negatywna. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze tak, no, stworzenie tak naprawdę nowego zawodu, bo to trudno jakoś mi to inaczej nazwać, jest elementem, który całkowicie odbiega od, od jakiejkolwiek normy. Oczywiście są osoby, które się powołują na to, że w Stanach Zjednoczonych na przykład jest taka funkcja, natomiast to jest kompletnie inny system służby zdrowia, kompletnie inne kwestie, kompletnie inne finansowanie, kompletnie inne zasady funkcjonowania i logistyki całej służby zdrowia. Natomiast w naszej sytuacji jest to zamiatanie pod dywan jak gdyby istniejącego problemu, który się pogłębia, czyli braku lekarzy. I rzeczywiście w końcu po latach ktoś zauważył, że zaczyna brakować chirurgów, o czym było wiadomo już piętnaście lat temu. Sytuacja jest następująca, że nie da się zastąpić chirurgów osobami przysposobionymi, których ja bym nazwał chirurgicznymi felczerami, bo, bo to jest dla mnie taka nazwa, by bardziej pasowała. Oczywiście problem polega na tym, że ładnych parę lat temu, kiedy się okazało, że brakuje lekarzy, jest problem obsady dyżurów, zrealizowano system umów cywilnoprawnych, który do dzisiaj obowiązuje, który ma, nie ma nic wspólnego z systemem zatrudnień na terenie krajów Europy, właśnie szczególnie zachodniej, to jest system Ameryki Południowej, w którym nie licząc godzin była możliwość zatrudniania ludzi. A ten system oczywiście teraz pęka, bo nie zrobiono nic, żeby zwiększyć liczbę lekarzy, wprost przeciwnie, to deficyt się pogłębia. Zresztą dotyczy to również pielęgniarek. I w tym momencie umowy cywilnoprawne przestają starczać, no to teraz trzeba coś wymyślić. I obawiam się, że należy szukać innych rozwiązań, czyli zwiększenia liczby przede wszystkim lekarzy i specjalizujących się i nakłaniania ludzi, żeby rzeczywiście robili, bo to, to jest proces bardzo długi. Jeżeli chodzi o chirurgię na dzień dzisiejszy, no to mamy sześć lat studiów, rok stażu, sześć lat specjalizacji z chirurgii ogólnej i w dziedzinach szczegółowych kolejne dwa lata. Wychodzi z tego kilkanaście lat, około piętnastu lat kształcenia, zatem zastąpienie tego w schemacie do, dwu- czy trzyletnim jest, jest bez sensu. Oczywiście nie mówię, że to są osoby, które mają zastąpić lekarzy, ale pytanie, kto ma ponosić odpowiedzialność za pewien zakres działań, które te osoby będą realizować. I na to pytanie obawiam się, że nie ma odpowiedzi. To znaczy, wydaje się, że według tego rozporządzenia odpowiedzialność będzie spoczywała na, na osobach, na lekarzach, którzy takie osoby przysposobione dostaną do, do współpracy. Natomiast pytanie, czy komukolwiek będzie to w tym schemacie odpowiadać. Mało tego, jeżeli chodzi o kwestię tego, czy ktoś asystuje do zabiegu i będzie szył skórę, no to powiem szczerze, to nie jest główny problem, że tak powiem, braku czasu ze strony chirurgów. Największy problem to jest, to jest biurokracja i papierkologia medyczna, która jest coraz szersza i, i jest coraz więcej różnych druków, jednych, drugich, trzecich, dotyczących żywienia, jakości i tak dalej, i tak dalej. A zatem brakuje absolutnie rozbudowy tak zwanego schematu sekretariatów medycznych, które by zastąpiły lekarzy chociażby właśnie w kwestiach papierkologii. Natomiast wprowadzanie na siłę kogoś, kto ma pomóc w leczeniu pacjenta w jakimkolwiek zakresie zabiegowym, no moim zdaniem się po prostu w żaden sposób nie sprawdzi. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że ma być to grupa zawodowa ratowników medycznych i pielęgniarek, to możemy śmiało powiedzieć, że są to grupy zawodowe, których również brakuje. A zatem wyciąganie z tych grup zawodowych kolejnych osób, które mają pomagać chirurgom, no, się nie sprawdzi. W związku z czym tworzymy zamknięte koło absurdu, nic z tego nie wynika. Ja powiem, dam przykład, bo ja dzisiaj nie jestem u siebie w klinice, tylko w małym szpitalu powiatowym pod Poznaniem. I dla przykładu, akurat nie dzisiaj, tydzień temu tutaj też operowałem u nich i a spotkałem dwóch rezydentów na stażu po studiach medycznych i rozmawiając z tymi młodymi ludźmi się pytam, no a pa, pani, kim, co pani chce robić? Pani mówi, no urologię. Mówię, jak na rzadkość, bo mało kobiet robi urologię. Mówię, a gdzie będzie pani robić? Tu w Poznaniu? Nie, nie, ja mam wszystko załatwione, wyjeżdżam do Austrii, będę robić specjalizację w Austrii. Druga osoba, jeżeli chodzi o spotkaną osobę tu w szpitalu małym powiatowym, powiedziała o, o anestezjologii, ale robionej w Niemczech. I jeżeli my chcemy cokolwiek robić, to zastanówmy się, żeby te młode osoby, które arbitralnie, jedno, jednogłośnie mi powiedziały, przy, przez przypadek spotkane, że, że wyjeżdżają na specjalizację i do pracy tam, No to w tym momencie pytanie jest następujące, no to będziemy tracić lekarzy, studia, koszt studiów medycznych na lekarza przekracza około trzysta tysięcy złotych, w związku z czym będziemy kształcić za te pieniądze, ludzie będą wyjeżdżać, a my będziemy przysposabiać osoby do zawodu, który, którego jakość i funkcja i odpowiedzialność pozostaje pod dużym znakiem zapytania, w związku z czym jestem zwolennikiem innych działań polegających na poszukiwaniu zwiększenia liczby lekarzy w Polsce, a nie tworzeniu sztucznych zawodów. Mogę tu być niepopularny, uważam, że skoro kształcimy osoby za darmo, powinniśmy wypracować schematy tego, by takie osoby, mając możliwość kształcenia, no w jakiś sposób oczywiście przy odpowiednich zasadach też możliwości pracy, bo to nie chodzi, żeby ktoś pracował za darmo, ale w jakimś stopniu powinniśmy jednak ograniczyć możliwość jako państwo swobodnego wypływu z ludzi po studiach medycznych, bo w przeciwnym razie będziemy po prostu bez przerwy kręcić się wokół własnej osi w, w, w całkowicie rozkręconym systemie służby zdrowia na wielu poziomach, a jednym z poziomów jest ucieczka przedstawicieli zawodu medycznego do, do krajów, w których ten schemat pracy wygląda lepiej. I to nie chodzi tylko o kwestie finansowe, bo to chodzi o całą logistykę pracy, jakość pracy, komfort pracy i tak dalej. A zatem podsumowując, jestem przeciwny temu projektowi, uważam, że ten projekt nic nie wniesie, nie tędy droga. Jak już to poszukiwanie tego, co było propozycją i gdzieś chyba po drodze zniknęło, bo nie wiem, co się z tym stało, rozbudowy tak zwanej kadry wspomagającej, jeżeli chodzi o pracę na oddziałach osób, które będą się zajmować w szerszym zakresie dokumentacją, bo, te, bo to jest element, który zabiera strasznie dużo czasu. Jeżeli lekarze muszą się zajmować w tak dużym zakresie schematem wszelkich działań administracyjno-papierkowych, to w tym momencie mamy odpowiedź, że ten czas można by spożytkować na rzeczywistą pracę kliniczną i z pacjentem i w tym momencie nie będziemy musieli poszukiwać osób przysposobionych do zawodu, który nie sprawdził się z tego, według mojej wiedzy, w żadnym kraju europejskim tego schematu się nie propaguje. Ja w tych krajach europejskich, w których byłem nieraz na różnych spotkaniach, stypendiach i pracowałem w szpitalach w Niemczech czy w Austrii, takiego schematu tam nigdy nie było i nikt nawet na takie pomysły nie wpada. Ale tam się dba o to, by, by była odpowiednia ilość lekarzy. Jeżeli sobie nie radzą u siebie, to ściągają ludzi z zewnątrz i potrafią to zrobić, a my nie, niestety. Tak to wygląda.
Być może rozwiązaniem lepszym byłoby mimo wszystko, ale to oczywiście też wymaga bardzo określonych schematów działania ze strony Ministerstwa Zdrowia i, i, i wspomożenia tych ludzi, ale też oczywiście kosztem wymagania od nich jakości, czyli ściąganie lekarzy ze wschodu i, i rozwiązanie tego problemu, bo to cały czas jest gdzieś zamiatane pod dywan. My wiemy, że, że te osoby są chętne. Jakoś to nie działa w sensie praktycznym w dużej części. Jest jakaś duża blokada, jeżeli chodzi o weryfikację ich poziomu wykształcenia, ale wydaje mi się, że należałoby się prędzej pochylić nad taką grupą zawodową, czyli lekarzy z krajów, gdzie kształcenie być może jest rzeczywiście gorsze. Natomiast, natomiast no nie, nie szukajmy ludzi z innych zawodów do pracy w pomocy chirurgom, bo to, to, to moim zdaniem nie tędy droga.